Moja córka wróciła ze szkoły, trzymając rękę blisko ciała. Kiedy próbowałam jej pomóc zdjąć plecak, nagle się rozpłakała. Skarbie, co się stało? Zapytałam z niepokojem. Powiedziała mi, że na lekcji WF-u robili ćwiczenia z przeskakiwaniem przez skrzynię gimnastyczną. Źle wylądowała i usłyszała charakterystyczny dźwięk pękania kości. Zgłosiła to prowadzącej zajęcia, ale ta machnęła ręką. Stwierdziła, że przesadza i kazała jej kontynuować trening. Przez kolejne 60 minut wykonywała ćwiczenia, ledwo mogąc poruszyć ręką. Nie pozwolono jej odpocząć ani zadzwonić do domu. Wciąż im powtarzałam, że naprawdę boli, wyszeptała łamiącym się głosem. Ale pani Zielińska uznała, że to tylko wymówka, żeby uniknąć ćwiczeń. Od razu zrobiłam zdjęcia jej nadgarstka. Był już opuchnięty i sina plama zaczęła się rozlewać na skórze. Zawiozłam ją prosto do szpitala. Rentgen pokazał dwa pęknięcia kości. Lekarz był wyraźnie oburzony, gdy dowiedział się, że dziecko było zmuszane do dalszej aktywności fizycznej. Sporządził pełną dokumentację, w której opisał, jak przeciążenie pogłębiło kontuzję. Następnego dnia weszłam do dyrektora z dokumentacją medyczną i zdjęciami opuchniętej ręki. Od kiedy nauczyciele mogą ignorować objawy złamania? Zapytałam chłodno, kładąc na biurku rachunki ze szpitala. Szkoła pokryje te koszty, powiedziałam. Zapłacili wszystko, a kilka dni później zmienili regulamin. Każdy uczeń ma prawo natychmiast zadzwonić do opiekuna.